Witajcie, obiecana trzecia część Lady Discus tysiąc litrów. Trochę nam zeszło, nie?
Tak, zeszło nam. Witam Was, dzień dobry.
Zeszło nam chyba koło roku.
Tak, prawie tak.
Dostaliśmy masę pytań, w sumie nie ja, znaczy ja dostałem, ale to bardziej pytania do Kamili, więc ja je zaraz tu przeczytam, bo mam przygotowane. Ale w tak zwanym międzyczasie opowiedz nam, Kamila, co tu się wydarzyło, że tu tak pusto, jakieś duże te ryby. Sponsorem kanału jest firma Tetra, producent pokarmów, oraz firma Aquael, producent filtrów akwariowych.
Nie powiedziałabym, że jest pusto. <laughs>
A czyli wiesz, dla mnie pusto, że nie ma krzaków i piachu.
Tak, nie ma piachu, nie ma y, korzeni. E, wiecie co, generalnie tak, po pierwsze miałam i tak, i tak zmienić piasek, to po pierwsze. Po drugie, y, ryby były leczone, więc musiałam po prostu wszystko wyrzucić z akwarium. E, filtry i tak dalej też będą, e, też były e, czyszczone, więc tutaj no po prostu mm, jest pustka. <laughs>
Znaczy są duże ryby, bo widzę, że ostro porosły te ziemiojady takie wielkie.
Tak. Generalnie leczyłam je na nicienie. Też mi dużo osób zadało pytanie, jak leczyłam na nicienie. E, powiem szybko. Mm, użyłam K... E, przepraszam. Mm, zaraz Wam powiem, jak sprawdzę na internecie, ale są to tabletki generalnie dla kotów. I jedną tableteczkę na pięćdziesiąt litrów, pięć godzin kąpiel yy, i później już do...
Rybę kąpiesz w, tej, tej, w, tej, w tym roztworze, tak?
Yy, tak, tak. Tak, tak, w roztworze kąpiemy, bardzo silne napowietrzanie, zero parametrów oprócz P H sześć.
A powiedz mi, a jakie były objawy? Co, ryby były ospałe i mało nie miały kolorów?
Tak, no generalnie tak, ciemne kubki <laughs> widać były, by, były średnie.
Ja, bo, bo, ja ci powiem, to nic się nie stało, to normalne, ja mam tak samo, tak, to starość jest.
Normalne, czasami tak było.
Okej, czyli akwarium będzie, znaczy, czyli będzie czwarta część, bo będzie co, coś tu urządzane.
Będzie na pewno czwarta część, jest, yy, będziemy zmieniać troszeczkę filtrację, więc będzie na pewno ciekawie. Yy, Co będziemy jeszcze robić? Będziemy nowe korzenie, będę jechała do firmy Natek oczywiście, bo tam są najlepsze korzenie i koniec kropa.
Mariusz się ucieszy.
Tak, Mariusz, Mariuszowi to ja już się zapowiedziałam, że będę, więc na pewno będziemy wybierać nowe korzenie ze względu na to, że, że po prostu chcemy piękną, nową aranżację, a zresztą będzie, będzie restart i tak jest restart, więc robimy wszystko od nowa.
Chyba jakimś pick-upem. Ja cię rozumiem. Powiedz mi, jak będzie restart.
<laughs> Zenon, będziesz?
No postaram się, powiedz mi jak restart. Wiecie, dostałem kawę i nie mogę się oprzeć pokusie. Powiedz mi, jak będzie restart, to gdzie dasz te paletki?
Yy, Jak będzie restart, paletki najprawdopodobniej będą w zbiorniku.
Hmm, czyli taki półrestart z rybami.
Tak. Powiem tak, no y, robimy tak, zlewamy wodę, zresztą jeżeli będziesz to na filmiku, jeżeli nie, to ja coś tam po prostu nakręcę, Zenonowi przekażę i na pewno coś skręcimy.
To zobaczycie, no.
Wody po prostu będzie malusieńko, wsypiemy delikatnie trochę piachu. Wiecie, generalnie przy paletach one są <laughs> tak płaskie, one są tak płaskie, że naprawdę wystarczy, wystarczy dwa trzy centymetry wody do przeżycia przez jakiś czas.
One są... One są duże, ale takie wąskie.
Nie ma problemu, tak. <laughs> Więc na pewno po prostu zostawię z dziesięć centymetrów wody.
Nie bądź taka, zostaw mi z piętnaście, żeby nie ryły, wiesz.
A dobra, staniemy, stańmy na dwunastu i pół.
<laughs> Dobra.
I będziemy delikatnie wsypywali piach, później oczywiście aranżujemy korzenie i tak dalej. No co, jeżeli chodzi o kwiaty, niestety muszę je mieć w doniczkach. Testowałam mnóstwo sposobów, ale niestety moje ziemiojady wykopią wszystko.
Tym razem nie przyczepię się do kwiatów, bo dla mnie kwiaty to wiecie, to jakieś, jak to się nazywa, co się zrywa z kwiatka, kocha, nie kocha. Nie listki, tylko płatki.
Płatki, Jezus.
Tu nie widzę żadnych płatków.
Ja...
Dobra, ale ja się nie znam.
Zenon, ty mnie nie przestaniesz zaskakiwać. <laughs>
Dobra. E, widzę, że mamy tutaj stado kirysiaków, widzę, że są skalary, są małe glonki.
Tak, są cztery nowe, cztery nowe są sztuki. Tu mamy jedną, drugą na pewno. Dwie sztuki są nowe.
Ja ich nie rozróżnię.
Cztery, <laughs> dwie, cztery. O, tak, no tak. No nie, no są trochę inne. To też są R T, Red Turkus.
Okej. Dobra, to wiemy, co tu się wydarzyło przez ten rok czasu. Przechodzimy do listy pytań, bo było ich sporo, na których ja po prostu nie znałem odpowiedzi, więc zaczynamy z pytaniami. Jest i bourbon. <laughs> On waży ze czterdzieści kilo, nie?
Jest.
Kocioł! Kocioł! Dobra, lecimy z pytaniami.
Tak.
Jest masa pytań o Gupika i o jego losie.
O Boże, los gupika był straszny. Słuchajcie, narobił tutaj tyle azotu w tym akwarium.
Tak, wyszło poza skalę.
<laughs> Nie mogłam, nie mogłam wyjść z tego, wiesz, z tych parametrów wody.
Duże podmiany.
No kurczę, tu podmiany pół na pół szły za R O. <laughs> Słuchajcie, los gupika generalnie, no co wam mam powiedzieć? No skalarki, skalary wiecie jakie są.
Skończył na talarzu.
No troszeczkę podrosły i...
Uczcijmy to minutą ciszy. Dobra, pytanie numer dwa. Ech, miałem coś wspomnieć o serwisowaniu. Jak wygląda podmiana i mineralizacja?
Mm, dobra, podmiana wygląda tak. Zbieramy sobie wodę, oczywiście do dwóch beczek albo trzech. E, trzysta litrów wody R O. E, I mineralizujemy, najczęściej mineralizuję e, Bimi albo czasami też J B L-em, mineralizatorem. No i oczywiście mikro, makro też dokładam z Arki.
A jakie parametry robisz?
Mm, K H trzy cztery, G H sześć siedem. Yy, no, także to takie...
I tyle. A powiedz mi, bo jak masz już te trzysta litrów zebranej wody R O, to rozumiem, że nie z wiaderka ani łyżeczką, tylko jakąś pompką.
Mhm. Nie, no oczywiście mam, mam wąż, mam pompę, wypompujemy z, yy, z akwarium i wpompujemy do tego. No to jest chwila, moment tak naprawdę.
A co robisz z tymi trzystoma litrami? W ogródek czy do, w kanał?
Albo ogród, albo ogród, albo w kanał. <laughs>
Rozumiem, rozumiem.
No i oczywiście kwiaty też podlewam, nie?
Dobra.
Przy pod...
Kwiaty na ogrodzie.
na, na ogrodzie, no i w domu tam parę kwiatków mam.
Dobra, to już wiemy. Lecimy dalej. Proszę jeszcze napisać, w jaki sposób podmieniacie Państwo wodę w tym zbiorniku. No to już było. To się dosyć często powtarza, to pytanie o tym serwisie.
Mhm.
I też jest bardzo często się powtarza, nie dość, że najwięcej pytań było o gupika, o podmianę i ile to kosztuje, ale już lecimy. Eee, mam pytanie dotyczące roślin na taflą wody. Jak je zamocować, aby wyglądały naturalnie, jak w tym przypadku? Nie chcę doniczek czy pojemników, jak to zrobiła Lady Discus. Mam monsterę i wiem, że trzeba wyczyścić korzenie, ale co dalej? Duży korzeń i trytka. Pozdrawiam.
Również pozdrawiam. <laughs> E, dobra, krata. Kratę kupujemy. Ja pierwsze dwie kraty, pierwszą kratę, jedną, jedną czy dwie? Jedną.
Z więzienia.
E, <laughs> tak, ukradłam na Kleczkowskiej. <laughs>
Ci, co z Wrocławia, nie z Wrocławia, to nie wiedzą, tam jest zakład penitencjarny, gdzie się można zresocjalizować za niedobre zachowanie.
Tak, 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 tak. Co, kratę kupiłam pierwszą na Allegro, ona była wzmacniana, ale, ale wyczaiłam w Obi na dziale ogród. Tam macie kratę, słuchajcie, sto dwadzieścia na dziewięćdziesiąt, czarna, fajna krata, yy, za chyba czterdzieści albo pięćdziesiąt złotych. Yy, dobra, do kraty mocujemy oczywiście na jakieś klipsiki najlepiej. Eee, po prostu, no klipsiki takie są, no Boże święty lucze, po, Poka tak, do, no a klipsiki na kratę, bo <laughs> nie?
Co to są klipsiki, bo ja nie wiem. Dobra, zrobimy zbliżenie na ten klipsik. Dobra, to zrobimy zbliżenie.
Tak, yy, na klipsik na kratę. <clears throat> Nie, no bo powiem tak, no jak coś chcemy przełożyć albo chcemy, nie wiem, ten kwiat urośnie, gdzieś tam go na bok dać czy coś, no to co, no musimy się bawić, no właśnie w to, więc to nie ma żadnego, no ym, mam tam jedną taką monsterę, mam tam jedną monsterę, którą na trytytkę, bo ona po prostu na łodygę miała tak grubą, że no klipsik nie dał rady.
Trytka nie. No to już trytkę trzeba ciąć. Dobra, to to już wiemy, a powiedz te doniczki, pojemniki. O co chodzi? Bo te monstery jak?
Doniczki powiem.
One są przyczepione
Dobra, słuchajcie, na początku te monstery były, yy, były po prostu zanurzone korzenie w akwarium, ale mm, po pierwsze, one tak naprawdę gdzieś tam się stały troszeczkę takim mm, <laughs> medium filtracyjnym, które po prostu przyciągał wszystkie syfy i glony.
tłem.
I po prostu jak ja to zawsze wytrzepałam, to ja miałam tutaj w akwarium no mega syf, nie?
Siwy dym.
Y, to po pierwsze. Po drugie, y, monstera albo inne kwiaty, zazwyczaj większość kwiatów, y, jest tak, że po prostu jeżeli korzeń czuje, że ma mega ogromną tysiąc litrów doniczkę, to kwiat będzie szedł w korzenie, a nie, a, a nie po prostu w liście, w kwiat, nie? Więc zrobiłam...
Kwiat to roślina dla tych, co nie kumają tak jak ja.
<laughs> No, więc po prostu zrobiłam sobie, skleiłam y, doniczkę z P C V.
Czyli jest nad tym doniczka, też zrobimy zbliżenie.
Jest na dwa metry taka doniczka, zasypałam to lawą wulkaniczną, zasypałam to y, manado jeszcze podłożem.
I powiedz mi, tam w tym są korzenie w tej doniczce, a to jest zasilane jakoś wodą z akwarium?
Tak, jasne, tak, tak, tak.
Taka hydroponika, czy jak to się nazywa?
Y, po prostu jeden z, z, z tego, z jednego filtra mam pociągniętą rurkę y, na górę, na górę, który po prostu pompuje tą wodę, no, a z drugiej strony sobie wylatuje.
Taki zraszacz. Pompuje wodę przez doniczkę. Aha. Sobie wylatuje, rozumiem.
No.
No i pięknie.
Czyli taka hydroponika typowa, naprawdę hydroponika, nie? Aqua.
Okej, dobra, ja się nie znam, bo ja nie mam, dlatego pytam. Dobra, kolejne pytanie. Hmm, nie wiem, co fajniejsze, akwarium czy właścicielka. To jeszcze film o kosztach miesięcznego utrzymania, ale od A do Z. Ja powiem wam szczerze, że ja, jak mnie pytacie, ja nie mam bladego pojęcia. Ja widzę po prostu zbiorczy rachunek za prąd i tyle, nie?
Nie jestem w stanie wam tego powiedzieć. A czy nie? Okej, za prąd płacę... Dobra, zacznijmy od tego, że ja mam mieszkanie <laughs> czterdzieści dziewięć metrów. <laughs> Tak, mam tysiąc litrów i miałam następne pięćset i mam następną dwie, dwusetkę.
Dobry przelicznik.
Da się, no jak się chce, to się da, nie? E, słuchajcie, za prąd płacę osiemset złotych miesięcznie.
A jesteśmy jeszcze, kręcimy to przed podwyżką, która nie wiadomo czy wejdzie, nie?
E, na pewno do końca roku jest, zrobili, jest ustawa, tak, jest.
Jest zamrożona. Czyli mamy osiemset złotych za prąd, a przypomnę, że masz teraz dwa akwaria, nie?
Jakieś sześćset, sześćset pięćdziesiąt kilowatów miesięcznie wywalam.
O, i to jest dobre porównanie, bo ja patrzyłem, moje morskie sto dwadzieścia litrów bierze miesięcznie osiemdziesiąt dwa. To twoje sześćset pięćdziesiąt, tak? A powiedz mi, bo tu masz grzałki i oczywiście temperatura wody ile stopni? dwadzieścia osiem?
dwadzieścia osiem, no dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć.
Co w zimie oszczędzacie na ogrzewaniu, bo macie taki piękny grzejnik.
Tak, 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 to jest fakt.
No to też no, nie ucieka, nie?
Jeżeli chodzi o ogrzewanie, to tak, no to zawsze te trzydzieści prawie stopni jednak grzeje, no ale kurczę, <laughs> prąd jest mega drogi.
Prąd. No ale masz tu kawałek, widzę, balkonu, ogrodu, tutaj jakiś wiatrak, jakieś panele, dieslowski ten agregat.
Tak, jasne, tak.
Yy, ok, czyli mamy trzysta litrów wody R O, no to nie wiem po ile jest woda. Yy...
Słuchajcie, jeżeli chodzi o wodę, no to y, też płacę mega dużo.
Aha, bo to raz w tygodniu.
Mm.
Raz w tygodniu ta podmiana? Czy co ile robisz?
Tak,
Raz w tygodniu trzysta litrów, czyli w miesiącu tysiąc dwieście litrów wody. No to, to jest metr sześcienny wody, to nie jest jakoś dużo.
tak, R O, czyli jeden na jeden, nie?
R O! Jeden na jeden, bo arkę masz tysiąc dziewięćset, tam jest odpad jeden do jednego, nie?
Tak, tak, dokładnie.
Ech, kiedyś nie miałam arki.
I było zwykłe, odpad jeden do pięciu, nie?
<laughs> Słuchajcie, jak mi przyszło rozliczenie za wodę za pół roku, kurczę, <laughs> trzy i pół, trzy i pół koła.
Ile przyszło? Trzy i pół koła za wodę?
Gdzie w czynszu płacę za zimną dwieście pięćdziesiąt albo dwieście osiemdziesiąt, nie?
Uuu. Górką.
Miesięcznie, więc no, jeżeli chodzi o wodę, to mega dużo.
Okej, dobra, to chyba wiemy. Kolejne pytanie, dosyć ciekawe, takie dla mnie, techniczne. Lampa Gießmann, tylko jedna sztuka, gdzie kupiona?
Yy, tak, lampa Gießmann mam dwie sztuki. Dwie sztuki, które właśnie trochę mi wystają poza akwarium, bo mam je, one chyba mają metr, zaraz Wam powiem, chyba metr
Bo akwarium ile ma szerokości? Dwa metry?
dwa dwadzieścia.
Dwa dwadzieścia.
I lekko mi wystają.
Czy masz dwie lampy?
Mam dwie lampy połączone ze sobą.
Mhm.
Bezpośrednio z Niemiec od Gießmanna zamawiałam.
Mhm. Dobra. I widziałem, że teraz tu jeszcze świecą jakieś Chihirosy Project pierwsze, ale nie możemy jeszcze pokazać, bo są testowane.
Tak, są testowane, ale z testów powiem Wam szczerze, jeszcze ich nie ma w Polsce. Dostałam je na testy. Podejrzewam, że niebawem będą, ponieważ Chihiros
A mnie olał, widzisz?
w, w ten, na Europę, <clears throat> na Europę już w Niemczech są te lampy, więc podejrzewam, że niedługo będą i naprawdę powiem Wam szczerze, jest bardzo fajna lampa.
Ja do nich napisałem, nawet mi nie odpisali.
Prosta aplikacja, ustawiacie kolory jakie chcecie, czy na biotopy pomarańczowe, żółte, czy typowo białe, no jest naprawdę super.
Bo tu jest kolejne pytanie, jakie zostało użyte oświetlenie. Czyli mamy tak, dwa Gießmanny, czy Gießmanny, dwa Chihirosy.
Na tą chwilę ma, tak, na tą chwilę, yy, tak, tak, dokładnie. <laughs> Czyli cztery.
A i jeszcze, jeszcze widzę
<laughs> I każda, i każda chodzi na minimum, bo po prostu, tak, bo to są tak mocne lampy.
na minimum. Czyli teraz te lampy jak są wykręcone?
Mm.
Teraz w tej chwili?
Wiesz co, musiałabym Ci spojrzeć na telefon, ale naprawdę to są, nie wiem, tam bardzo mało wat.
Spojrzeć. No dobra.
Właśnie o, Chihiros na przykład ma super, bo na aplikacji jak sobie ustawiacie kolory, to od razu Wam pokazuje, ile wat lampa ciągnie. To jest mm, fajne.
Okej. Yy, I widzę tu jeszcze oświetlenie, jakieś takie tuby. Wyglądają mi to na retrofity planty, co świecą na, na twoje kwiaty.
Dokładnie, to są akwelki. Mhm.
Czyli ma, ma jeszcze, to są, to są co, dziewięćdziesiątki, setki?
Doświetlane są, tak. Ja mam też, to są dziewięćdziesiątki, dziewięćdziesiątki, dwa planty. No.
Ja wam będę wstawiał takie przebitki, o czym jest mowa.
Yy,
Czyli mamy sześć generalnie źródeł światła.
tak.
Dobra. No to już mam odpowiedź na pytanie.
No i U V C. <laughs>
I U V C. Ale to... <laughs> I tym świecisz tak bez obudowy?
Też świecę normalnie w akwarium, wiesz.
A okej.
Ryby się dobrze mają. <laughs>
Ale rozumiem, że, bo tak pamiętam, że miałaś tą dużą lampę U V C. Ona jest na stałe podłączona do filtra, tak?
Tak, tam jest trzydzieści sześć watów.
To jest oczka wodnego.
Tak, tak.
I ona cały czas chodzi.
Nie.
Nie, dobra, okej.
Nie, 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 nie.
Czyli doraźnie, tak? Jak choroba?
Na początku ją, tak, na początku częściej ją włączałam, na tą chwilę nie włączam, bo, bo po prostu nie ma takiej potrzeby. Jeżeli jest potrzeba, to ją włączam wtedy.
Okej. Kolejne pytanie odnośnie pieniędzy, bo to jest ulubiony temat w naszym kraju. Ile to wszystko kosztowało, wiesz?
Jezu!
Grzałki, filtry, akwarium, szafka, cała reszta.
Jezu, naprawdę.
Ile za to dałaś?
Słuchajcie, podejrzewam, że tutaj stoi jakieś trzydzieści pięć tysięcy przynajmniej, nie?
To było kupowane w zeszłym roku, nie?
No.
Czyli szafka, ile masz tu tych kubłów teraz?
No, trzy.
Trzy kubły, sześć lamp, akwarium, palety, trzydzieści tysięcy.
Trzy kur...
No coś tu coś zaniżył.
No. Może, może trochę tak.
<laughs> Coś tu coś zaniżył.
No, trochę, mo-, może trochę tak, dobra, okej.
Samo szkło pewnie, pewnie samo szkło z piętnaście, no szkło pewnie z piętnaście tysięcy, nie?
No, trzydzieści pięć, no, czterdzieści.
Na zamówienie. Jakby ktoś nie pamiętał, to jest właśnie.
Tak. Szkło mamy z diversy, przypominamy.
Powiedz mi jeszcze wymiary, czyli to jest dwa dwadzieścia na ile, na ile?
E, dwa dwadzieścia na sześćdziesiąt pięć, szerokości na siedemdziesiąt wysokość.
Wysokości. I to jest, widzę, ze wzmocnieniami z jakiej szyby?
E, opti. Op, e, dwanaście.
Full opti, a grubość, pamiętasz? dwanaście. No. To ja nie lubię wzmocnień, dlatego mam z dziewiętnastki. Dobra, lecimy dalej.
Mm. No wiesz co, powiem Ci szczerze, następnym razem na pewno, jak będę y, zalewała mieszkanie, to sobie też bez <laughs> wzmocnień zrobię.
No, od czegoś trzeba zacząć.
Mhm.
Dobra, kolejne małe pytanie odnośnie ryb. Gdzie można kupić takie skalary? Man, te Mankapur Red.
Manakapuru.
Manakapur. To mi z, indy, z indyjskiego coś.
Mm.
Skąd je masz? Gdzie je kupiłaś?
Wiecie co, generalnie kupiłam je kiedyś yy, w sklepie yy, u nas we Wrocławiu. Wiem, że one od hodowcy były jakiegoś, ale jakiego to Wam nie powiem. Ale te skalary, które ja kupiłam, nie były tak ładne jak te, które mam, bo to są, to jest potomstwo tych moich, tych skalarów, które kupiłam. Yy, tamte były po prostu tak faszerowane, słuchajcie, że one były jak taki klasyczny, zwykły skalar. Tu, tu wielkie, tak, tu wielki, a te y, po prostu te płetwy mniejsze dużo, nie?
Kurczak na koksie.
Czyli po prostu oni je faszerowali, tylko żeby ta ryba urosła, żeby je sprzedać za najlepszą kasę. A te, które ja mam, to wszystko gdzieś tam spokojnie, naturalnie szło i po prostu ten skalar całkiem inaczej wygląda niż rodzic, bo ma długie mm, płetwy. No i tułowy do tych płetw ma takie dość, y, no.
Rozumiem. Czyli reasumując, w sklepie we Wrocławiu od hodowcy. Czyli na, przez internet nie kupicie.
Mm-mm.
Tutaj też widzę, jest taki komentarz, że przyczepiający się, że ty paletki rękami wyciągasz z wody. Czy tak można robić? Czemu to robisz? Czy im to nie szkodzi?
Czym?
Szponami jeszcze.
Pona...
Masz szpony dzisiaj?
<laughs> Niejasne, tak.
Masz szpony dzisiaj.
<laughs> Szpony, kurczę.
Opowiedz nam, bo ja też widziałem, jak wujek w Trzmielu normalnie paletki wyciągał ręką do, do wiaderka.
A czy generalnie tak, no nie powinno się tego robić często, bo rzeczywiście gdzieś tam ta flora bakteryjna, ten śluz, to wszystko no gdzieś tam się delikatnie można uszkadzać.
Ten śluz, nie?
Jasne, że ja tego nie robię non stop, ja to naprawdę gdzieś tam, żeby pokazać właśnie Wam, jak paletka wygląda gdzieś tam na ręce, jaką ma wielkość, żeby to wszystko Wam pokazać, robię to.
Czyli to był jednorazowy epizod.
Jednorazowe, czy tam dwa razy to zrobiłam, generalnie nie, no nie robię tak, tak? No i tyle, no co mam więcej powiedzieć?
Okej, okej.
Spokojnie, ja potrafię, y, y, ja potrafię w tych szponach <laughs> jedno.
Żyją, jakbyście widzieli. No ja jestem ciekaw, jak ty obsługujesz telefon i inne urządzenia.
No normalnie, <laughs> jakoś sobie radzę.
Ja sobie nie wyobrażam. Dobra, słuchajcie, kolejne pytanie, to też się dosyć często powtarza i u mnie przy projekcie Wanna. Czy przy tak dużym zbiorniku zastanawiał się ktoś, czy podłoga wytrzyma taki ciężar? Tutaj mamy ponad tysiąc kilo.
No tak, mamy dokładnie.
To ja odpowiem na to pytanie, bo stwierdzałem, chyba że też masz swoje.
<laughs>
Bo jesteśmy, słuchajcie, na parterze. Pod nami jest, jest piwnica? Garaż jest.
Garaż, tak.
Strop betonowy, żelbet.
Jest, tak.
Słuchajcie, norma jest taka, z tego co ja pamiętam, sto sześćdziesiąt kilo z siedemdziesiątego roku w nowym budownictwie mieszkaniowym i hotelowym, sto pięćdziesiąt kilo na metr kwadratowy stropu. To jak tutaj mamy stropu dwadzieścia metrów, no to razy sto pięćdziesiąt kilo, to, to trzy, trzy tony można spokojnie postawić.
No.
Ale mamy meble, wylewkę, mamy, widzę, kafle. No taka jest norma. Słuchajcie, ja mam teraz u siebie tysiąc też litrów, bo mam dwa akwaria. sześćset czterdzieści osiem plus czterysta, jeszcze sto dwadzieścia, jeszcze meble i jeszcze kafle i salon ma trzydzieści metrów.
Mhm. Ja... No ja stanę, jak stanę.
Tak, ja jak zjem dwa hot dogi, to nie, w ogóle bez przesady. Ja mam znajomego, co mieszka w bloku z siedemdziesiątego roku i ma tysiąc litrów akwarium.
Znaczy nie, słuchaj, jeżeli chodzi... Dobra, jeżeli o, chodzi o na przykład, wiesz, akwarium takie tysiąc czy ponad tysiąc litrów, no to wiesz, w kamienicy to też zależy jakie jest, dokładnie, to zależy jaki macie strop, który gdzieś piętro.
Z drewnianym stropem, no to bym nie próbował.
I ja nie wiem, na przykład gdybym mieszkała na, nie wiem, siódmym piętrze, no to bym się grubo zastanowiła, ewentualnie bym poszła tam do administracji czy coś, nie, do, się podpytać, nie, czy nie wiem, szafę, kurde, <laughs> mam, więc mam super szafę drewnianą, która mega dużo waży, nie powiedziałabym, że akwarium, albo malucha chcę sobie wstawić po prostu, nie, na chatę.
No ja mieszkałem na starym mieszkaniu, to miałem stropy drewniane, to był budynek sprzed wojny, a jeszcze potem mieszkałem w budynku sprzed przedwojny, prawie secesyjnej.
No właśnie.
No to w takim mieszkaniu takiego akwarium jednak nie stawiał, nie?
No nie, no jasne, że nie.
Ale w nowych, w nowych myślę bez problemu. Dobra, i tu mam pytanie takie dosyć zawiłe. Co tam jest za korzeń ruby po lewej winogrono, akacja?
Mm.
Czyli to było pytanie do akwarium, które było wcześniej zrobione. Co to za korzeń był? Pewnie z jakiegoś, z jakiejś rośliny, nie pamiętasz pewnie.
Pewnie z góry coś.
Nie, to, to chyba chodzi o korzeń ten taki, co...
Redmore Wood? Nie, mi się wydaje, że chodziło o korzeń rośliny. No nie jest to, nie jest to wyszczególnione, więc niestety no, nie odpowiemy na to pytanie.
No nie potrafimy odpowiedzieć.
Nie pamiętasz, bo tu są co?
Ja nie wiem.
Monstery, ja widziałem tutaj jest batat ładne, ma listki, co jest jeszcze?
No monstery epipremnum, no tutaj głównie epi, epi, epi monstery różne.
Burczy mi w brzuchu, zjadłaś normalnie tortillę, a ja już tu siedzę i... Mam nadzieję, że mikrofon tego nie łapie, to się wytnie. E, bo taka pora obiadowa. Jaka cena takiego zestawu było? Uważałbym z tak wysokimi korzeniami, bo takie szerokie ryby jak palety mogą łatwo poharatać się o to. Co ty na to zdanie? Ja widzę, że tu żadnych blizn nie ma i ryby całe.
No.
Ile, ile były te korzenie? Powiedz mi, kiedy je stąd wyjęłaś?
No z miesiąc temu by, no.
Miesiąc temu, czyli wytrzymały na pewno, jak to kręcimy, minęło osiem miesięcy, ja nie widzę po rybach, żeby się ktoś poharatał.
Pewnie. Słuchajcie, w naturze, no Jezu, wiadomo, że...
No właśnie, przecież te ryby nie są chyba głupie, nie? Aż tak.
No, no pewnie, że tak, no.
Znaczy głupie, dobra. Wy to się wytnie. Ryby.
Kiedy...
No chyba se radzą, no.
<laughs> Nie, słuchajcie, no... Korzenie, one w naturze, no dobra, nie ma co porównywać, no tak, tylko no nie, dobra, tych ryb, no nie ma co porównywać.
W naturze występują, nie? Postaram się wrzucić tutaj, wiecie co, kadr z Amazonki, jak to wygląda.
Mhm, tak.
Może coś znajdę. Jak wyglądają korzenie w Amazonce pod wodą?
Ja mam takie, no.
Jak nie, to mi podeślesz, nie?
Mhm. Tam jest jeden wielki syf, <laughs> paproch, czarne wody, tak, dokładnie.
Czarne wody.
I mnóstwo korzeni.
A tu jest jeszcze napisane to dziwnie, bo uważam z tak wystającymi korzeniami.
No.
Dla mnie wystające to jest coś do góry. Chyba że tu wystające w dół chodziło. No chyba że można sobie ten korzeń do oka włożyć jako my. Dobra, nieważne. Czyli nic się nie dzieje, ryby sobie dają radę. Ja jeszcze wczoraj patrzyłem u mnie w morskim ślimaka mam takiego dużego. On strasznie koniecznie, koniecznie chciał wleźć pod skałę i powiem wam, zaklinował się.
Ziutek.
Potem tą swoją syrą próbował się wykopyrnąć. Mówię, nie pomogę mu, zobaczymy, czy da chłopak radę. I na ponocce rano patrzę, uciekł. Dał se, dał se radę, poradził sobie. Czyli natura jednak go wyposażyła w jakieś funkcje.
Nakarmimy je później, Zenon, nie? Pokażemy?
Jasne, jasne.
Bo one już głodne.
Tych wszystkich, no... Dobra, o jedzeniu nie rozmawiamy.
Dobra.
E, jedna rada. Albo same dyskowce, albo wcale. Zobacz, zobaczycie po czasie, co będzie się robiło. No to minął rok czasu, co będzie się robiło. Ja widzę ziemiojady, mm, przepraszam, że odpowiadam za ciebie, ale widzę, że zresztą ziemiojady dwa razy większe jak były, palety też ogromne, tam są małe glonki, jest stado kirysków, więc może faktycznie chodziło o tego przecinaka, co był test sonda, co badała akwarium, o gupika. Że gupika nie...
Być może, Jezus, no on mógł zaszkodzić.
No...
W brzuszku, w brzuszku skalarom.
No, chyba chodziło, chodziło o gupika, tak? Masz rację.
No tak, żyworódki nie bardzo z paletami.
Gupik został zjedzony. No.
E, nie, no słuchajcie, jeżeli chodzi o paletki, jak naj...
Wskaźnik. O, on się wskaźnik nazywa.
<laughs>
Bo ktoś to napisał.
Jeżeli chodzi o palety, jasne, można ją łączyć czy ze skalarami, czy z altumami, czy z jakimiś innymi pielęgnicami, e, właśnie typu ziemiojady, e, Ryzyko może ktoś ponosić, jeżeli chodzi na przykład o, no, o wpuszczenie po prostu ryb bez, bez leczenia, nie wiem, jakieś te glonojady, o, czy coś, no to to są najbardziej takie nośniki.
No mówmy się, one żyją w naturze, w wodzie, gdzie mieszka coś jeszcze poza nimi, także no...
No, mama, mama, to
W Amazonce no przecież masa ryb żyje, nie?
Znaczy, no dobra, no tak, generalnie można łączyć jak najbardziej. Ja mam tutaj, no co, skalary, ziemiojady i paletki, no nie będę tutaj liczyła tych, tych maluchów, wariatów, nie? <laughs> Kirysków.
No jest kolejne pytanie też. Przecież skalary i dyskowce się wyklucza i znak zapytania. Czyli to jest pytanie.
Wyklucza. Wyklucza.
Wyklucza. Gdzie żyją skalary?
Pierwsze słyszę. A no, jasne, absolutnie. <laughs> Absolutnie!
Absolutnie. Nie, łączy się w pary, w krzyżówki.
Tak, tak, tak.
Słuchajcie, jest jeszcze ostatnie pytanie.
Mhm.
Yy, takie to też było dla mnie bardzo ciekawe, więc dlatego je wrzuciłem, bo nawet było pod innym filmem, bo to było, to te wszystkie pytania były z drugiej części, ale jedno pytanie pamiętałem, że było, więc je wrzuciłem. Yy, Algacit tam widziałam. Yy, wrzuciłam ostatnio na forum temat Algacitu nie jest zbyt znany. Powiedzcie coś o nim. Na opakowaniu jest informacja, że toksyczny dla organizmów żywych. Kojarzysz Algacit tetry na glony?
O Jezus Maria, zawsze na takich, kurczę, tych opakowaniach będą wam pisali, że nie wiem, czaszka z rybą. Jasne, no jak ktoś, kurczę, sypnie tego cholera jasna za dużo, no to jasne.
Chemia. Za dużo. Ja, to ja odpowiem, bo ja powiem Ci, że też nie wiedziałem, nigdy tego nie stosowałem, ale ostatnio w wannie nie, nie zauważyłem, że mi się zapchał wężyk od dozowania N O trzy i po prostu pojawiły się gloniksy, nie, tam jakieś nitki, pierdoły, zrobił się, zrobiła się awaria.
Mhm.
I miałem Algacit, całe opakowanie, tam chyba z dziesięć tabletek.
Mhm.
I tam jest jedna tabletka na czterdzieści litrów. Więc ja walnąłem cztery, te wszystkie tabletki, rozpuściłem i wlałem do akwarium, czyli na czterysta litrów, mam akwarium sześćset czterdzieści osiem i powiem Wam, że potem wyjechałem na tydzień, wróciłem, ani śladu glona.
No jasne.
Mam neonki, mam, czyli to już taka dosyć delikatna ryba, mam otoski, mam pandygara, mam, co ja tam jeszcze mam? A, zwie, nie, Boże, zapomniałem, świeciki kongijskie, wszystko git żyje.
No.
Glony zniknęły, wszystko żyje, więc przetestowane przeze mnie, no tu tobie też chyba się nie stało.
Ja też testowałam, testowałam w tym nowym projekcie z Buddą też, więc
Ale faktycznie to było nowe akwarium i od razu, aha, bo to był, wiesz co, chyba mi się wydaje, że ty to tam dałaś zapobiegawczo, nie? Bo to było świeże akwarium, jeszcze glonów nie było. Ile ja to, ile ja to kręciłem, pamiętacie?
no.
Widzicie, nawet nie pamiętają, że użyli.
Kurczę, nie pamiętam, być może, ja nie wiem, a to nie był ten bak, to był...
Nie no, mam jak wół Algacit.
No dobra, no to na bank po prostu...
Nic się nie stało.
No nie, ryby żyją.
No.
A poza tym ryby były miesiąc później wpuszczane, to po pierwsze, a po drugie, no nie, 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 no, luźno w ogóle.
Czyli już tak, mogło się faktycznie z wody wyczarować.
Nie, luźno, luźno. Często po prostu, no słuchajcie, jeżeli się Wam pojawiają glony albo zakładacie akwarium, to powiem Wam szczerze, fajnie jest od razu podawać po jakichś paru dniach jakiś tam zapobiegawczy właśnie przeciwglon, bo żeby właśnie nie wystąpiło Wam, jeżeli, nie wiem, nie badacie wody, nie wiem, parametrów i tak dalej, bla, bla, bla.
Proforma mówi.
Tak, no jasne.
Jest i zbrojniczek, to jego dzieci tam w tym kotniku?
E, tak, to jest pierwsze dziecko.
To jest pierwsze dziecko.
To jest pierwsze dziecko, które się uchowało po prostu w tym piachu, przy tych paletach, w ogóle nie wiem jak.
Okej.
Że nie wciągnął skalar albo paletę.
Dobra, to mam koniec pytań. Jakbyście mieli kolejne, to zapraszamy, bo jednak, tak jak żeśmy powiedzieli, będzie czwarta część, no bo trzeba tu dodać jakiś H C K E P.
Co, powiemy, jaki filtr będzie?
Nie, a wiesz jaki będzie? To z czwartej części.
No. No dobra, okej, to nie powiemy wam.
Hmm. No.
<laughs> To możecie się domyślać.
To już Tetra musi gruby hajs zapłacić za ten alkacyt.
Możecie się domyślać, co tam będziemy zamawiali.
Żeby było na prąd.
No.
To dziękuję bardzo za wywiad. Mam nadzieję, że uzyskaliście odpowiedzi na wszystkie pytania, na które ja nie znałem odpowiedzi. No i widzimy się w czwartej części.
No, jak coś, tak jak mówię, pytajcie, będziemy starać się opowiadać.
Pytajcie, to będę notował. Ja będę notował.
<laughs> Skrygopisz. <laughs>
Tak jest. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
Hejo!